Czekaj, czekaj, ja to muszę wykminić.
Uuu! Ale mi się wszystko układa, bo oczywiście to jest wszystko zaplanowane.
Eee...
<laughs>
Planowane z mózgiem.
Dobra, dobra.
O! Widziałeś, Nubek, to? Co się wydarzyło?
Ale reakcja.
<laughs> Dobra, teraz tu.
Dobra, pyk, pyk,
Hmm.
Ej, a jakby wylać dirta tutaj do pudełka?
pyk.
<laughs> Haha, można dirta co najwyżej do
Nie!
Ha, ha, ha.
kranu. Dirta wylałem do kranu. O nie.
Ej, prawie się połączyły.
No co to jest?
No tak.
No to, ty wygrywasz ze mną, ty!
O! Tak!
Dawaj to.
Tak! Patrz na to!
Co to ma być?
Ale mi idzie, ale mi idzie.
Nie.
Mhm, mhm, mhm.
Ty jesteś oszukistą.
<laughs> Nie, ja po prostu o, umiem dobrze grać.
Ja nie mogę.
Musicie dobrze rozplanować, gdzie macie co umieścić. Zobacz, co dodałem na Wojan Shop. Mój nowy brelok już jest dostępny na stronie. Nie możecie wszędzie byle jak to kłaść.
No to prawda, no wiem, wiem, no.
A.
Um, teraz postawmy tutaj jedno tak, tutaj jedno tak.
O kurde, zepsułem.
Truskaweczka, e, to będzie tutaj e, wisienka. I patrzcie, dążymy do arbuza.
Ja.
Do arbuza brakuje nam jeszcze limonka i jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, i mamy arbuza. Mm, tylko z której strony teraz?
A Krysiu przegrywa póki co.
Ja...
Co?
No bo to gra jest zepsuta, no kto normalny w to umie grać?
Ja na przykład, a ty ptysi nie. <laughs> Dobra, teraz tu tak, teraz tak.
Czekaj, a jak zrobię tak, zrobię tak? Wow, ananas!
Woo!
O!
Ananasa, rondanasa. Eś. O nie,
Dobra, czekaj.
O!
z drugiej strony źle! Z po
O,
Teraz muszę to jakoś
drugiej stronie.
teraz będziesz mieć mięsko, będziesz mieć bardzo.
zrobić.
No, ja już widzę, będę miał małe problemy, widzowie, bo niestety, no, popełniłem mały błąd. Um.
A patrz, a Krysiu będzie mógł mieć.
Co?
Czekaj, czekaj, ja tutaj kminię, kminię, jak to zrobić.
Patrz, patrz, Krysiu to będzie mógł wygrać.
Bo on to, bo on to dobrze układa, a ja zepsułem. No i co teraz? Hmm.
Krysiu pierwszy raz wygra. Tak, dawaj, Krysiu.
Nie pierwszy, ja, ja chyba kiedyś wygrałem, tak mi się wydaje.
Tak, chyba ci się właśnie wydaje. To jest dobrze, że powiedziałeś, że ci się wydaje.
Wydaje ci się.
O nie!
Nie! Co mi się stało, patrz to!
Nie! O, dobra.
Ej, co to, to ma być w ogóle, widzicie to?
Ja też! Zobacz na to, co ja mam! Nie ma szans, że ja tutaj zrobię jakieś jabłuszko.
Nie no.
Dobra, tutaj
Skup
Ja, ja...
to.
się.
Teraz to to. Dobra, teraz e, tutaj jabłuszko.
O! O!
Teraz proszę tu! Nie wiem, cokolwiek! Już proszę cokolwiek!
Okej, a teraz jak zrobię tu?
O!
Mm, a teraz jak zrobię tu?
O!
A teraz zrobię tu?
<laughs> A teraz tu? <laughs> A teraz zrobię tu?
Ej, wy
<laughs>
Teraz zrobię tu?
przegrywacie.
e,